Siemanko widzowie, dzisiaj gramy, który film wolisz? Yy, nie z...
O, z, my, ja na przykład nie znam tego filmu.
Ja też nie.
A, Atak na Tytana.
Myślę, żeby mi się bardziej ten, ten spodobał.
Mhm.
Ten horror. No, nie chcę nic. Ja idę do horroru.
Mhm. Możecie nam napisać, z czego się... Nie wiem, czy wy znacie te filmy?
No, albo które, które one by wy, oni by wybrali.
Może Oz? A, Czarodziej z Krainy Oz!
A. Trudno. Bijemy się, bijemy, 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 a ja z... Ała! O ty, chamie jeden!
Kurde, są serduszka z Minecrafta.
O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck.
Mi wpadło za bluzkę! O, zabijasz kogoś?
Właśnie wiem. Wracaj tutaj!
Nie, jakąś sarkę zabili.
Gdzie oni są?
No, za tobą.
<laughs>
Pomocy.
Kurde, zabił mnie.
Ciebie zabili.
Dawaj! O nie, przegramy! No i lipa. Napiszcie widzowie w komentarzach, który wy wolicie film.
Trzeba walczyć do końca, pamiętajcie.
No, nigdy się nie poddawać. Albo wiem, co mogą bardziej napisać. Jaki najbardziej, jaki wolą popcorn karmelowy, solony czy maślany?
Aha.
O ile będą włączone komentarze.
O.
W głowie się nie mieści.
Mhm.
Czy? Ja bardzo lubię w głowie się nie mieści.
Kot w butach. No.
Hmm, chyba w głowie się nie mieści, ja bym dała.
Mhm.
Bo ja bardzo lubię. Yy, Kota w butach też bardzo lubię, też jest fajny, ale w głowie się nie mieści.
Mhm.
Jednak wygrywam. Ale to jest jedynka czy dwójka? Bo właśnie nie wiem.
Eee, dwójka.
Ja oglądam jedynkę i dwójkę.
O.
Ona już nie ma, nie chce mi jej się bić. Wrac! O ty, o ty, co ty mówisz? Co ty, co ty sobie myślisz, co? No co ty sobie myślisz? Co,
No właśnie też na tą napadam.
że będziesz mnie bił? Co? Co sobie myślisz, co gnojku? O!
No! Zabiłam.
Udało nam się. Ja też zabiłam.
Uslej. O, co ja robię?
Ej, to mój tak umarliśmy. Jezu, jak to szybko leci, te konkurencje.
O! No.
Który film jest lepszy? Czy
O! Titanic.
Titanic, Titanic? Nie oglądałam, ale ponoć jest fajny.
Mhm. Jest mega. O.
Mm.
Deadpool i Wolverine. Idę na Titanica.
Ej, co, co, co? Ja chyba też pójdę na Titanica, bo widziałam takie małe jakby reklamy, czy jak to się tam nazwało. Ile to już trwa? Dwie minuty. Nie, to mało.
Ja bardzo lubię na przykład Titanica oglądać. O.
O fuck. Mamy przerąbane.
O!
Stara, wiesz, jeszcze się zaklinowałam, no cholera. <laughs> Nie, nigdy się nie, widzowie, pamiętajcie, nie poddawajcie. Nigdy nie wolno się poddawać.
To są trzy osoby na dwie, ale co? O, brawo!
Wracaj tu, wracaj tu, wracaj tu, wracaj.
Nigdy się widzowie nie poddawajcie.
Ile masz serc?
Pamiętajcie o tym, nigdy się nie poddaję. No i mnie zabił prawie.
Masz bardzo mało życia.
Wiem.
Pomo...
Mam pół serduszka.
O.
O nie, przegramy.
Kochani, nie słuchajcie ich, o wiele lepszy jest Titanic. O.
Eee, już przegram. Jedno uderzenie i przegram. No, mówiłam. Lepszy Titanic, nie słuchajcie ich. Chociaż go nie oglądałam, trudno.
Mm.
No, trudno. Raz się żyje.
O. Co my tu mamy?
Um, pa, nie oglądałam, a na czerwono.
Nie oglądałam. Polarny Ekspres. Możliwe, że to... I ja nie lubię anime.
Nie wiem. Co?
Nie wiem, no anime.
Ja na, na anime, a ja na anime idę. Ja lubię anime.
Ja kochani nienawidzę, ale jakbym miała wybierać, to chyba i tak bym tamto wybrała. A ja wiedziałam, że to się tak skończy.
O fuck. No i dupa. Jesteśmy w czarnej dupie. E, ktoś wyszedł. Wyszedł. Ten, a nie, myślałam, że...
Co tu podskakujesz, ha?
E, on się jakby teleportuje. Ten.
No to trochę zacina też, wiesz?
A. No cholera.
Mam jeszcze wszystkie serduszka.
Cholera, cholera. Wracaj tutaj.
O, zabiła się.
Serio?
No jedną babę żeś zabiła, teraz drugą bijemy.
Wracaj tu! Nie odpuszczę ci tego. Oj, nie odpuszczę.
No ma mało życia, dawaj ją. Je, zabiłam ją. No.
Jest.
I...
A jeszcze ten typek. Zabił mnie.
Który? Ła!
Co za skunks jeden.
Tam się nie... Ja, wygraliśmy.
Happy hair.
Ja walczyłam do końca.
Ja też, ale coś mi nie pykło. Dobra, który film jest lepszy?
O.
Yy, ostatni Władca Powietrza? Jakby było Władcy Pierścieni, no to może, może. Sok z żuka, Beetlejuice! Ja bardzo lubię Beetlejuice'a.
Mhm.
I love it.
Yes.
Oglądam pierwszą i drugą część. Beetlejuice.
Yeah.
Beetlejuice.
Yeah.
Big House.
O.
O, no i się nie dziwię.
Yes.
Kto tam w ogóle mógł stanąć? Oczywiście, że Beetlejuice wygrywa. Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice.
Jak na coś byś powiedzie, jak na coś byście... O, kraina lodu!
Rodu! Ej, nie, jak to będą chłopacy na bank, to nie staną.
O.
Ale trudno, trzeba... W...
O.
Oni staną tutaj, oni na bank nie staną na krainę lodu.
O.
Jestem tu, ale idziemy na krainę lodu. Ulepimy dziś bałwana.
Jak się nie zgodzicie z jakimś naszym wyborem, to napiszcie koniecznie w komentarzach.
Ulepimy dziś bałwana.
No.
No chodź, zrobimy to. E, co?
No.
Myślałam, że chłopy. Ej, ale w sumie jest więcej dziewczyn, no to...
Aha. Mm.
Wiesz, i tak byśmy wygrały. No chyba, że jacyś słabiacy z nami grają, no to, to tak średnio. W sumie, ej, to my jesteśmy słabiakami.
Mm.
Eee, Powrót do przyszłości.
Słyszałam to fajny film. Shrek dwa!
Shrek! Dwa! Shrek! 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 Shrek jest dziki. <laughs> Shrek jest zły.
Ja wybieram, kochanie, Shreka.
Ja też Shrek. Shrek, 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 Shrek.
Robi kłap, kłap, kłap.
Sik, szak, szok, sik, szak. Jak ktoś tam stanie, to jest nienormalne.
O! O!
O! Ej, ręce mi odleciały!
Bagno!
Ręce mi odleciały!
<laughs>
Moje rączki kochane. Który film jest lepszy? No nie wiem. Nie ma drogi do domu?
Spider-Man.
A, Spider-Man. Spojrzałam się tylko na tytuł, a nie na...
No, no. Mhm. No.
Czy...
Wygląda fajnie.
No, Godzi...
Ale pewnie większość, ale pewnie większość pójdzie na Spidermana.
Godzilla! Oglądałam Godzillę! No, ja też, ale ja lubię Godzillę, oglądałam.
Tak?
Znaczy, tata mi nie zabraniał, ale nie skapnął się, że siedziałam i oglądałam.
Jeśli jak to oglądasz, nie złość się. O!
Ale chyba bym bardziej wybrała Godzillę.
Mhm.
Jest straszniejsza niż Spider-Man. Bajka dla dzieci. W sumie my i tak jesteśmy dziećkiem.
Ja lubię.
Dzieckiem. Ja go lubię, Drakon.
Jestem z osób, które no nie lubią.
Nie, Drakon?
Ale to jest lepsze niż to.
A co to jest?
To jest jakieś anime, ja tam nie idę.
Ja idę tu. Oczywiście, że tutaj. Ja oglądałam go. Ja najbardziej lubiłam tego smoka. To był... Ja nie pamiętam w ogóle, jak on się nazywał.
Szczerbatek.
Tak, Szczerbatek. O ty, jak śmieliście!
No.
Wracaj tutaj, skunksie. Wracaj tutaj. <laughs> Wracaj tu, skunksie. Nie będziesz mi tu śmierdolił po tej planszy. Jakimiś chemikaliami. Nie będziesz mi tu nimi śmierdolił.
Ja biję gdzie popadnie.
No będzie, będą nam tu śmierdoliły jakimś badziewiem.
A.
Znaczy w sumie jak to woli, no ale... Co? Co? Jak co? Czarna panterka. Glamour! My musimy tu stanąć, no chyba że po drugiej będzie coś lepszego. A jak nie, to stajemy...
Girls. Eee, ja idę na girls.
Ja też. My jesteśmy w końcu girls. Slay girls. Nie, to powinno być slay girls.
No.
Ale panterka też. Glamour.
Ale dobra. Jestem ciekawa, co by chłopy wybrali.
Jesteśmy w dupie. O!
A co ty myślałaś, jak w dupie, stara? My na spokojnie tutaj ich owalimy. Slay.
Do niej, bo ona sobie nie daje rady.
Wracaj tutaj, skunksiku.
Dawaj! Brawo!
Udało mi się.
Co mi się z rękami dzieje?
Właśnie mi też, zobacz, odlatuje mi jakoś tak dziwnie. Moje ręce ewidentnie chcą odlecieć. Ten horror, chyba to był horror, albo na drugim.
Tak na pytania.
Elza!
No.
Elza! Myślę, chyba horror może wygrała.
Mhm.
No, horror. Ja daję na horror. Eee, ja teraz wolę oglądać horrory. O fuck.
No i jesteście w dupie.
Oj tak. Jesteśmy w dupie. Jesteśmy niepokonani, ale jesteśmy w dupie. <laughs> O, zginęłam.
<laughs> Już się ktoś zabił.
A, no to w tym czasie pokupię sobie skrzyneczki. W której tu skrzyneczce można kupić? Za dwieście pięćdziesiąt broń.
Tu skunks jakiś. Wygraliśmy. Oczywiście, że jest lepsze.
Dostałam kawałek deski.
Gdzie?
Dobra, wiecie co? Ja tą rundkę może sobie ominę na chwilę.
Co to? Indiana Jones. Ja mam jakiś miecz.
Ja... Czyli kot w butach.
To butek.
Kot w butach.
Nagrywasz?
Tak, nagrywam.
No.
Jezu, ja tego nie odbierałam. Szybko, szybko, nie!
Nie zdążysz już chyba. A!
Że ja nie zdążę? Jak śmiesz! O, prosta wygrana.
O!
O, co mi się dzieje?
Nie wiem. Mm. O, mocny zawodnik.
To wałek wyrosowałam. Wow.
O, rzecz. Dwójeczka czy jedyneczka?
O fuck.
Mi się bardziej podobała dwójka.
Mi też dwójka. Piszę w komentarzach, ile jeszcze? jedenaście minut. Jest!
O!
O, e, miecz masz.
Hmm. Popsa.
Cyk.
Cóż to jest?
Dajcie mi jakiś miecz, no chociaż, no proszę. O, tak, tak.
E, gotowy gracz jeden.
Patelnię mam, nie chcę patelnię.
Dom potworów! Wydaje się fajne.
Dom potworów?
Mhm.
Slay?
O.
Jeden, jeden. Ja ubieram swoją patelnię. Biorę, mam patelnię na plecach. Jestem jak roszpunka z patelnią.
Mhm. Ja mam nóż. O! Ja mam nóż.
A ja mam patelnię.
A czy Boże miecz?
Ty masz nóż. No, tak.
No tu Wika.
Zaraz, losuję sobie broń. No daj człowiekowi żyć.
Pierścień.
Uuu, dziesięć procent. SpongeBob. Y, mamy zwycięzcę.
To się nazywa w ogóle gąbka w biegu.
Mamy zwycięzcę? Tak. Oczywiście, że SpongeBob. Ja mam jakąś nową broń. Czekaj, co ja to było? dziesięć procent na niego było.
Siekiera.
Motyka krowa, dupa pochowano w szafie trupa. Naprawdę. No, a chciałam wykorzystać tą siekierkę moją. Czemu mi tak ręce odlatują dziwnie?
Uuu, Garfield, tak.
Garfield? Garfield, tak. Albo Minionki.
<gasps> Minionki.
Ej, ja nie byłam na Minionkach trzy. A ty?
Ja byłam.
Fajne?
Mhm.
Dobra, lecimy na Minionki.
Ja lubię każdą część minionków.
Leci, lecimy za głosem Befe, Bestii. <laughs> No, ale sobie pograbiła.
Oj.
Chodź tutaj, skunksie. Wracaj tutaj. Gdzie uciekasz, co? A gdzie ty, ty? A gdzie ty, ty? O.
Już?
Tak. Czarna Pantera czy Batman?
Man. Spoko.
Ja lubię Batmana.
<clears throat> Ja tak średnio oglądałam, ale...
Ja oglądałam może do połowy, nie wiem, czy ja całego oglądałam. Kinciara. Mi, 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 mi. No chyba ją coś boli, główka. Że ty przed nami uciekniesz. No, śnisz sobie chyba, że przed tymi, którzy mają Robuxy. A czy nie zostało... Ile ty, Sandra, zostało ci Robuxów?
O! O, ja ją wyeliminowałam tutaj.
Sandra, ile ci...
trzydzieści dziewięć robuxów.
Mi sześćdziesiąt. Z osiemdziesięciu. Widzowie, ostatnia rundka i już kończymy. A po drugiej stronie jest leśny gump.
Gram. No, może być.
Leśny gump?
No.
Ja też myślę, że leśny gump. Za darmo, widzowie, losowanko.
No.